Hej, cześć, dzień dobry w kolejnym filmie z serii przeglądów. Właśnie złapał mnie deszcz, wskoczyłam do samochodu i jadę do Sinsaya. Nie było mnie tam już około miesiąca, więc totalnie nie wiem, <clears throat> czego się spodziewać, więc może nie przedłużam. Jadę, zobaczymy, co jest ciekawego. Nie skupiam się totalnie na żadnej kategorii. To, co po prostu mi się spodoba, to przymierzę. Także co? Chodźcie ze mną i zobaczymy, co jest ciekawego w nowej kolekcji i co ciekawego może wpadło na wyprzedaż, więc jedziemy do Sinsaya.
Zaczynamy od typowo letniej sukienki w bardzo ładnym, takim błękitnym kolorze. Przepięknie ta sukienka się układa. Ona tą górną część ma w takiej ażurowej jakby <laughs> nakładce, nie wiem jak to powiedzieć, bo ma pod spodem dość grubą podszewkę i jak możecie zauważyć, nic, totalnie nic nie prześwituje. Nawet mam wrażenie, że gdyby nie zakładać stanika pod spód, to też by to dobrze wyglądało. Z tyłu ma gumkę, więc mamy te kilka centymetrów regulacji. No i powiem, że naprawdę bardzo mi się ona podoba. Nie mam żadnej letniej sukienki, takiej typowej na ramionczkach i zastanawiałam się, czy jej nie kupić, bo wygląda świetnie i wydaje mi się, że też naprawdę dość mocno mnie wyszczupla. Do klapek, do jakiejś fajnej torby jak najbardziej. Tutaj bardzo podobna sukienka w różowym kolorze. Ogólnie tych ażurowych sukienek jest kilka, ale tutaj jak możecie zauważyć, mimo że to jest bardzo podobna sukienka, to ona już znacznie mocniej prześwituje. Tamtą poprzednią również mierzyłam w staniku, nie prześwitywało totalnie nic. Tutaj jeśli chodzi nawet o majtki, prześwituje, mimo że były one beżowo-czarne. I no zdecydowanie ten materiał jest tutaj cieńszy. Jeśli chodzi o ten wzór tego ażuru, to ta poprzednia chyba podobała mi się bardziej, ale ta również prezentuje się nieźle. Jest jeszcze biała, białą Wam pokazywałam w jednym z poprzednich filmików. Jeśli znajdę na stronie, to może tamtą też Wam podlinkuję. Myślę, że jeśli szukacie niedrogiej sukienki właśnie na lato, na ramionczkach, to warto tym sukienkom się przyjrzeć, bo wyglądają naprawdę świetnie. Dalej mam sukienkę również na ramionczkach, już taką zdecydowanie bardziej luźniejszą, bo ona ma tutaj gumkę na biuście, pod biustem jest odcięta i ona będzie idealna dla dziewczyn w ciąży. Te sukienki również są w kilku kolorach, są też bardziej neutralne, I myślę, że na takie temperatury jak mamy teraz również sprawdzą się świetnie. Myślę, że do latania na co dzień jak najbardziej się sprawdzi. Sama sukienka ok, ale właśnie przez to, że ona jest odcięta pod biustem, to <laughs> mam wrażenie, że mi też robi taki trochę ciążowy brzuch, ale jeśli Wam to nie przeszkadza, to myślę, że jest to propozycja jak najbardziej warta uwagi. Ma fajny skład, fajną cenę, dobrze wygląda, więc czego chcieć więcej. Kolejna sukienka z takimi ramionami, które można nosić na ramionach bądź jako hiszpankę. I ona bardzo mi się podobała na wieszaku, jednak jak założyłam ją na siebie, to tak trochę czar prysł. Tutaj również w górnej części mamy gumkę, przez co ona fajnie przylega. Pod biustem jest odcięta, z tym, że tak nieco niżej niż ta poprzednia, ale mam wrażenie, że w tym princie wyglądam jakoś tak smutno i zdecydowanie gorzej niż w poprzednich sukienkach, więc możecie mi dać znać, co myślicie. Niemniej jednak, jeśli lubicie takie połączenia kolorystyczne, to sukienka jest również w dobrej cenie, jest naprawdę przyjemna i myślę, że można się nią zainteresować i chociaż przymierzyć, bo wygląda całkiem nieźle. Także no, co kto lubi. Dalej mam krótką sukienkę bawełnianą z taką również ażurową górą. No i tutaj zakładając cielisty stanik, myślę, że wyglądałoby to <laughs> na pewno lepiej. Bardzo fajna, przyjemna sukienka. Jedynie do czego mogłabym się przyczepić, to że rękaw jest dla mnie odrobinę za krótki. No i ja jednak na lato wybieram raczej sukienki, które są na krótki rękaw albo bez ramionczek, no bo przy takich temperaturach jak mamy teraz, myślę, że ten długi rękaw jednak no jest nie do końca odpowiedni, po prostu byłoby mi w tym za gorąco, ale sam krój sukienki, to jak wygląda, naprawdę wygląda bardzo fajnie. I mimo że poprzednie sukienki wydaje mi się, że leżały lepiej, to ja jakoś tak ostatnio lubię mieć odsłonięte nogi i wydaje mi się, że ta sylwetka wygląda wtedy tak lżej. Dalej mam kolejną sukienkę ażurową, tym razem z krótkim rękawkiem i ona już wygląda fajniej, lekko, z tym, że jest dla mnie odrobinę za krótka, bo obawiam się, że gdybym się nachyliła, no to jednak <laughs> mogłabym mieć wszystko na widoku, ale na lato do zarzucenia na strój kąpielowy, bądź na co dzień, jeśli jesteście troszkę niższe, albo po prostu lubicie taką długość. No ja bym się bała, że coś mi tam podwieje i muszę się pilnować, więc zdecydowanie wybieram troszkę dłuższe propozycje, ale sama sukienka myślę, że jest warta uwagi i można się nią zainteresować. Dodatkowo jest teraz na wyprzedaży.
Oczywiście nie mogło zabraknąć kamizelki i wpadła mi w oko taka kremowa kamizelka. Stwierdziłam, że przymierzę ją z białą spódnicą i sami możecie zauważyć, jak to wygląda. Powiem Wam, że mega mi się podoba to połączenie. Jeśli chodzi o kamizelkę, jest to jedna z fajniejszych kamizelek, która jest dostępna teraz w Sinsayu. Ona dodatkowo z tyłu ma taki pasek, że możecie ją dopasować sobie do sylwetki, więc super. W poprzednich modelach tego nie było. I biała spódnica, która wpadła mi w oko z tego względu, że kosztowała 4 dyszki. I powiem Wam, że zastanawiałam się, czy jej nie wziąć, z tym, że ona jest delikatnie za duża, a mniejszej nie było, więc stwierdziłam, jako że mam w planach trochę schudnąć, nie biorę jej, bo ona już była dość luźna, ale jeśli upolujecie ją gdzieś w swoim rozmiarze, to naprawdę polecam, bo leży, uważam, naprawdę świetnie. No i ta cena 40 zł, nie wiem, czy gdzieś znajdziecie spódnicę białą w takiej cenie. Do tego przymierzyłam bluzę, bardzo fajna, w takim melanżowym odcieniu, z aplikacją z tyłu, od środka pętelka, nie ma żadnego ocieplenia, więc idealna teraz na lato, na jakieś chłodniejsze wieczory. No ale wiadomo, jak to bluza, wykorzystacie ją tak naprawdę przez cały rok, czy to do jeansów, do białych spodni, do spódnicy też wygląda naprawdę, naprawdę świetnie. I jej cena nie była wysoka, tak jak większość rzeczy w Sinsayu, więc zdecydowanie polecam zarówno bluzę, jak i spódnicę, bo wykorzystacie te rzeczy naprawdę w wielu stylówkach. No mi się mega podoba to połączenie, możecie dać znać w komentarzu, co myślicie, czy w ogóle lubicie tego typu spódnice. No i jeszcze bajkery. Ogólnie chcę wrócić na siłownię i myślałam, że uda mi się upolować coś w niskiej cenie. Te spodenki były spoko, ale delikatnie prześwitywały, czego na filmiku nie widać. Ja ogólnie lubię właśnie krótkie spodenki, ale właśnie ta długość jest idealna, bo przykrywa to, co ma przykrywać, uda się nie obcierają, nie podwija się to, więc dla mnie super. Dodatkowo 19 zł, więc też ekstra. Z tym, że one były trochę luźne w pasie i nie wiem, czy by się nie zsuwały. Wzięłam jeszcze jedne takie różowe, one są już nieco krótsze i wydawało mi się, że będą leżeć lepiej, ale one strasznie prześwitywały. Tutaj w okolicy brzucha też się wszystko brzydko układało, więc no finalnie nie wzięłam żadnych. Jeśli możecie mi polecić jakieś fajne właśnie bajkery, takie, które się sprawdzą do biegania czy na siłownię, to dajcie mi proszę znać, gdzie takie znajdę, bo szukam i najlepiej jeszcze jakby nie kosztowały milionów. Także dzięki.
Ja właśnie przed chwilą wyszłam z Sinsaya i powiem Wam, że ku mojemu zaskoczeniu nie było nic nowego. Nie było mnie tam ponad miesiąc i nie było totalnie nic. Starałam się powygrzebywać te rzeczy, których jeszcze Wam nie pokazywałam. Trochę rzeczy jest na wyprzedaży. Podobała mi się ta biała spódnica, trochę się na nią nakręciłam, ale była delikatnie za duża. Szukałam mniejszej, ale nie było. Mierzyłam też poza kamerą dwa inne modele białej, ale wyglądały znacznie gorzej. I co jest ciekawe, tutaj 44 było za duże, a w tym drugim modelu w 44 zmieściłam się na styk. Po prostu była ta spódnica za mała, więc ja nie czaję, jak oni te rozmiary robią. Mega podobała mi się ta pierwsza błękitna sukienka. Nie mam żadnej letniej sukienki, więc trochę mnie kusi, ale z drugiej strony chyba ostatnio lepiej czuję się z odkrytymi nogami, więc no nie wiem, takie mam mieszane uczucia. Pewnie jeszcze z 2-3 tygodnie i zaczną pojawiać się kolekcje jesienne, także zobaczymy. Może podjadę jeszcze do jakiegoś innego Sinsaya, nagram drugą część, no zobaczymy. Także tymczasem <laughs> dziękuję za oglądanie, dajcie znać, co wpadło Wam w oko i widzimy się w kolejnych filmach. Buziaczki. Pa!